Dzień dobry. W tym materiale pokażę, jak ustawia się router Edimax LT6408. Jeżeli kupiłeś router u nas, to dziękuję za zakup. Jeżeli kupiłeś gdzie indziej, zapraszam w przyszłości. Zaczynajmy i powodzenia! Jeżeli kupiłeś router u nas, to naklejkę z nazwą oraz hasłem sieci bezprzewodowej znajdziesz w opakowaniu. Jeżeli kupiłeś router gdzie indziej lub przywróciłeś ustawienia fabryczne, to sieć będzie nazywać się Cyfrowy Polsat i nie będzie ona zabezpieczona żadnym hasłem. Jeżeli nie widzisz sieci bezprzewodowej, to zwróć uwagę na przełącznik obok anten. Powinien on być w pozycji ON. Jest to włącznik sieci bezprzewodowej routera. Włóż kartę SIM do modemu, podłącz go do przedłużacza USB, następnie przedłużacz podłącz do routera i włącz router poprzez podłączenie go do zasilania. Odczekaj chwilę, aż się uruchomi, do czasu, gdy dioda Wi-Fi zacznie świecić. Zwróć uwagę, że modem podłącza się poprzez przedłużacz USB, a nie bezpośrednio do routera. Połącz się z jego siecią bezprzewodową lub podłącz go do komputera poprzez przewód LAN. Zwróć uwagę, że gdy się połączysz, może pokazać się informacja o braku dostępu do internetu. Zignoruj ją i przejdź dalej. Otwórz dowolną przeglądarkę internetową i wejdź na stronę 192.168.2.1. W pierwszym wierszu wpisz wyraz admin małymi literami, w drugim cyfry 1, 2, 3, 4. Następnie naciśnij przycisk Zaloguj, aby wejść do jego menu. Z górnego menu przejdź do zakładki Ustawienia, a następnie pod zakładki WAN poniżej. Teraz przejdź do sekcji Konfiguracja LTE HSPA UMTS. Nie wybieraj nic w pierwszych dwóch wierszach. Jeżeli Twoja karta ma włączone żądanie kodu PIN, to wpisz go w wierszu kod PIN. Ten kod powinieneś dostać od operatora. Zazwyczaj jest on napisany na tej większej karcie, z której wyłamujesz kartę SIM. Większość kart ma kod wyłączony. Teraz uzupełnij wszystko zgodnie z tym, co pokazałem na ekranie. Aktualne ustawienia znajdziesz na naszym blogu firmowym routery.pl.
Zwróć uwagę, że sieć Plus korzysta obecnie z dwóch parametrów APN. Jeżeli wyraz plus nie zadziała, to spróbuj z wyrazem internet. Niektóre sieci, jak na przykład Orange, wymagają podania nazwy użytkownika oraz hasła. Wprowadź je w wierszu ID użytkownika, hasło oraz potwierdź hasło. Po uzupełnieniu naciśnij przycisk Zastosuj, aby zapisać zmiany. W kolejnym oknie również przycisk Zastosuj. Router zacznie uruchamiać się ponownie. Odczekaj około 3-4 minut. Jeżeli ustawiasz go poprzez sieć bezprzewodową, to będzie wymagane ponowne połączenie z nią. Po ponownym uruchomieniu odczekaj chwilę i przejdź do sekcji Start. Zwróć uwagę, co jest napisane w sekcji LTE HSPA UMTS. Jeżeli jest tam napis Connected, to znaczy, że router nawiązał połączenie z internetem. Jeżeli masz już połączenie z internetem, to nic więcej nie musisz robić. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się, jak zmienia się nazwę oraz hasło do sieci bezprzewodowej czy hasło do menu routera, to obejrzyj ten materiał do końca. Żeby sprawdzić, czy Twój modem został wykryty, uruchom router i odczekaj około 4-5 minut. Następnie wejdź do menu routera. Z górnego menu przejdź do zakładki Status, a następnie pod zakładki Informacje o modemie poniżej. Na środkowej części ekranu znajdziesz informacje o modemie. Jeżeli modem nie jest wykryty, to w każdym wierszu pojawią się litery NA. W przypadku modemu wykrytego pokaże się m.in. jego e-mail. Gdy karta SIM ma włączone żądanie kodu PIN, poziom zasięgu się nie pokazuje. Jeżeli Twój modem nie działa, to może on nie być w ogóle wspierany, a może też być tak, że router ma starą wersję oprogramowania. O tym, jak ją zaktualizować, dowiesz się w dalszej części instrukcji.
Mówię o tym, ponieważ jest sporo nieporozumień w tej kwestii. Gdy dodasz profil operatora w sekcji Ustawienia WAN i wejdziesz ponownie do tego samego miejsca, to router pokazuje sekcję Dynamiczny IP. Jest to ekran startowy tej sekcji. Nie oznacza to, że router nie zapisał ustawień. Jeżeli przejdziesz do sekcji Konfiguracja LTE, to zobaczysz, że to, co ustawiłeś, jest zapisane. Jak widzisz teraz na ekranie. Mogę ponownie wejść do sekcji WAN i znów otworzy się w miejscu dynamiczny IP, pomimo że router korzysta z tego, co ustawiliśmy wcześniej. Z górnego menu przejdź do sekcji Ustawienia, a następnie pod zakładki Sieć bezprzewodowa. W wierszu Nazwa sieci wpisz własną nazwę sieci bezprzewodowej. Następnie naciśnij przycisk Zastosuj. W kolejnym oknie naciśnij Kontynuuj. Teraz przejdź do sekcji Ustawienia bezpieczeństwa. W wierszu Szyfrowanie ustaw WPA Pre-Shared Key. Następnie w wierszu Metoda szyfrowania ustaw WPA2 AES. Teraz wpisz własne hasło w wierszu Współdzielony klucz. Powinno ono mieć minimum 8 znaków. Po uzupełnieniu naciśnij przycisk Zastosuj. W kolejnym oknie również naciśnij przycisk Zastosuj. Jeżeli zmiany dokonujesz poprzez sieć bezprzewodową, to będzie wymagane ponowne połączenie z nią. Z górnego menu wybierz Ustawienia. Teraz na środkowej części ekranu przejdź do zakładki Ustawienia hasła. W wierszu Obecne hasło wpisz aktualne hasło, domyślnie są to cyfry 1, 2, 3, 4. W wierszach Nowe hasło oraz Potwierdź hasło wpisz własne hasło do routera. Po uzupełnieniu naciśnij przycisk Zastosuj. Router poprosi Cię o ponowne zalogowanie do menu. W pierwszym wierszu wpisz wyraz admin, a w drugim hasło, które ustawiłeś przed chwilą. Po uzupełnieniu naciśnij przycisk Zaloguj. Tę operację wykonuj tylko poprzez połączenie LAN, nie poprzez sieć bezprzewodową. Najnowsza wersja oprogramowania do tego routera ma oznaczenie 1.05F11. Jeżeli Twój router ma starszą wersję, to tę najnowszą możesz pobrać ze strony Cyfrowego Polsatu. Znajdziesz ją w zakładce Do pobrania. Aby przeprowadzić proces aktualizacji, przejdź do sekcji Ustawienia.
Na środkowej części ekranu wybierz Aktualizacja oprogramowania sprzętowego. Teraz naciśnij Wybierz plik i kliknij dwukrotnie lewym przyciskiem myszy na pobrane ze strony Polsatu oprogramowanie. Teraz naciśnij przycisk Zastosuj. Naciśnij OK, aby potwierdzić, a następnie ponownie OK, aby zacząć proces aktualizacji. W tym czasie nie odłączaj routera od zasilania ani nie otwieraj innej strony internetowej. Gdy router się zaktualizuje i nie będziesz mógł wejść do jego menu, odłącz go od zasilania i podłącz ponownie. Podczas wykonywania tej operacji router powinien być włączony. Naciśnij i przytrzymaj przycisk WPS Reset do czasu, aż dioda Power zacznie mrugać. Po chwili router uruchomi się ponownie z domyślnymi ustawieniami. To wszystko. Na naszym blogu firmowym znajdziesz dodatkową instrukcję z obrazkami oraz wersję PDF do pobrania. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.